Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w poradniku obozowym. Ja jestem Sebastian, a dziś na warsztat wjeżdża składanie budki plażowej. Jesteście pewnie teraz na plaży, więc nie przedłużamy. Sprawdźmy, jak się to robi. Łapiemy jedną krawędź. Tutaj te końcówki mogą Wam się kończyć w pałąk, mogą się kończyć tutaj. Jest to zupełnie bez znaczenia. Łapiemy dwie krawędzie do siebie. Podłoga załamuje nam się do środka. Łapiemy za przeciwległą krawędź daszka i zawijamy jak najdalej do środka. Powstają nam tutaj dwie obręcze. Jedną zakładamy na drugą i pakujemy w nasz pokrowiec. Nie jest to może najprzyjemniejsza rzecz do robienia, ale jak na plaży piszczą Wam dzieciaki, żona grozi rozwodem, dobrze jest nauczyć się to robić w kilka chwil. To tyle ode mnie. Zostawcie lajka, zostawcie suba i trzymajcie się. Cześć.